Hej, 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 witajcie, ja jestem Sztabik, a to jest Gothic 2. No i robimy kolejne wyzwania tutaj złodziei, czyli pierścień Konstantina. Kasia chcę przyjmować pierścień Konstantina. No i słuchajcie, zastanawiałem się właśnie, jak zrobić tego questa, bo jest w sumie kilka chyba na to sposobów.
Jeszcze gorzej.
Czy no sposobów, pewnie sposób jest... Chociaż nie wiem.
Że o tym nie wiesz.
Nie wiem, czy kilka sposobów, bo nie wiem konkretnie, gdzie on jest. Przyznam się szczerze. Zapomniałem. Nie wiem, czy on ma go przy sobie, czy on ma go schowanego w tej skrzynce.
Wszystko wiesz.
On po prostu za
Jest tak, jeśli ma w tej skrzynce, to jest lipa, ponieważ nie potrafi się skradać. Więc ciężko byłoby mi go otworzyć.
Mam swoje zdanie.
Natomiast jeśli ma przy sobie, z jednej strony na plus, ponieważ mógłbym go wtedy pobić, a znam typa, co da mi takie zaklęcie, nie wiem, amnezję to się chyba nazywała, przynajmniej tak jest w trójce, co on by po prostu zapomniał, że go pobiłem.
Sama tego nie Nie mów.
I tak go bym pobił, okradłbym go i miałbym pierścień. Tylko że też jest problem tutaj taki minimalny, bo nie wiem, czy dałbym mu nawet radę. <laughs> Wiecie, no niby taki stary dziadek, a kurde, okazuje się, że 60 level, 300 siły, dziękuję, nie?
Sam?
No tak są te postacie zbudowane właśnie.
Trudno być tego pewnym.
No ale dobra. Zobaczmy. Czy jak mam niby... <laughs>
Opowiadał takie rzeczy.
No, teraz to mnie wkurzyłeś!
Zobacz, ja tylko chcę zobaczyć, czy on ma ten pierścień przy sobie. O kurwa.
Nie próbuj tego jeszcze raz, chłopczyku!
O, no. <laughs> No i tak się właśnie zaczyna. Zajebiście. On mi chyba, że tak. Albo bym się nauczył skradania. Z Brianem pogadam na chwilę.
Chwila.
O.
Musi pracować.
Wiem co. To wyrobimy sobie może kilka ostrzy. Zrobimy sobie tak z dwa, żeby mieć coś tam hajsu jeszcze, nie? W zanadrzu. Bo skoro może on ma, jeśli ma przy sobie, to może byłaby też możliwość po prostu użyć kradzieży kieszonkowej. I nie musiałbym go wtedy wcale pobijać.
Pracuję.
Tak powiem. I to byłoby też dobre, tylko tak czy siak potrzeba punktu umiejętności, a ja ich nie posiadam. Aczkolwiek, ale brakuje mi tylko 400 expa, to bym się szybko nauczył tego, ej. To da radę to zrobić.
Słyszał.
Broń z rudy mogę? No mogę niby, ale nie mam rudy.
Możemy jedynie przeczekać.
Chwila.
Ej, sorry. Stworzę jeszcze jedno.
Nie mów, że o tym nie wie.
Dobra, pokażcie tą moją piękną broń. No, stówę. Tylko że 90 siły. Ile mam tych stali?
Nikt mnie nie słucha.
Stal, stal, stal. Dobra, mam 9. Hajsu mam 500. I powinienem dostać ile za to ostrze? 400?
Chyba 400 powinienem dostać za to. Tak to coś hajsu będzie.
To znowu.
O.
Pracujesz jeszcze dla paladynów?
Wykonałem zlecenie dla Lorda Hagena. Teraz robię dla niego miecze z magicznej rudy. Tym razem nie za darmo. Mam też czas, żeby zrobić na boku parę sztuk broni dla kupców na targowisko. Jeśli szukasz dobrego ostrza, powinieneś z nimi porozmawiać.
Powiedz mi coś więcej o mieczach z magicznej rudy.
Tworzenie magicznego ostrza to bardzo złożony i kosztowny proces. Łatwo jednak władać takim mieczem, a poza tym jest on praktycznie niezniszczalny. To dobre ostrze, ale swoją prawdziwą moc ujawnia dopiero w rękach paladyna. Miecz paladyna zostaje poświęcony przez Innosa. Dzięki temu magiczne ostrze staje się zaklętą bronią, która zadaje straszliwe rany.
Naucz mnie.
Albo stronę. Dobra.
Chcę sprzedać.
Dobrze, dobrze.
3? 1005? Ty co jeszcze sprzedałem? Przecież miałem tylko takie dwie potężne. Musiałem chyba znaleźć. Albo chyba kiedyś wykułem sobie taką swoją samodzielną do tego. No dobra, mam 1500, okej, nie narzekam. Ci na hajs zawsze możemy sobie tutaj dorobić. Na hajsie akurat hajsik się martwimy. A teraz pytanie, dobra, że musimy wbić ten level, 400 doświadczenia, słuchajcie. Co by to zrobić? Zanieść tą wiadomość. Dobra. Zaniesiemy tę wiadomość. O, prześpimy się, chyba Harad nam pozwoli, w końcu jesteśmy jego czeladnikiem. Więc raczej nie powinien mieć nic przeciwko do przenocowania nas. I teraz zaniesiemy tą wiadomość Watrasa do Isgarotta. Tak, maga Isgarot chyba tak się nazywał. No, ja wam coś opowiem w tle. No bo tak planowałem, że kurde, pierw zrobić już taką serię te gildie złodzieje, żeby zrobić ich zadania, wyzwania i tak dalej. Żeby tutaj było fajnie. No to zrobione. No bo tak co oni wpiszę Gildia Złodziei część trzecia. No jak tutaj zanim wykonamy ten pierścień tego questa, to może jesteś nawet pół godziny, nie? O to się rozchodzi.
Spokój, nie opowiadaj.
I tak troszkę niefajnie. Ale najwyżej będę wpisywał tam w opisach dawał mniej więcej co my tutaj robimy. No, żeby się ludzie też nie spodziewali, bo jak w sumie jakbym chciał tak nagrać jakiś taki poradnik, jak zrobić tego questa czy coś, to już wtedy nie byłby let's play. Wtedy tak to już by był filmik to byłby z 3-minutowy i byłby szybko cięcia tak dalej, tylko co kupić, co zrobić i tak dalej i już. O. Nie? No tutaj właśnie trzeba kombinować.
A może się domyślać. Swoją drogą miałem wam pokazać tę przemianę jakiekolwiek zwierzęcia. No ale ostatnio kupiłem przyzwanie wilka zamiast przemianę. Więc tak, no zajebiście po prostu. O, przy okazji tam nad tym mostem są skrzynki, co chciałem je obrobić. I wiem, że tutaj jeszcze w jaskini jest skrzynka. To też ją zgarniemy po drodze już. No tak swoją drogą. Skoro tak mamy. No myślę, że spotkamy jakieś ścierwojady i tak dalej. Tylko kurde, no zobaczcie, kiedy ja właduję w tę siłę, skoro ja to muszę albo w skradanie dać, albo w kradzież kieszonkową. No niby kiedy, no kiedy, no. Dobra. To zapiszemy sobie, pięknie. Tutaj buszujemy. O, 3 wytrychy akurat. No dobra, zwróciło się. Chociaż mogę równoznacznie wczytać. A dobra, wczytam, bo mi szkoda. Tylko jak się jebna wytrych, to się wkurzę. No ale chyba powinienem pamiętać. O. Ach, dobrze. Dobra. Tylko bardzo szkoda mi tego, że ten Gothic się płaszczy z każdym wczytaniem gry. To jest...
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
O! Proszę, proszę, proszę. No pięknie. Jakbyście znali może sposób, jak to zlikwidować, bym niezmiernie wdzięczny. No bo okej, mogę to zrobić poprzez interakcję rozmowy z czymś. No z czymś. No z jakimś botem. Ale jeśli nie mam żadnego bota pod ręką, tak jak teraz, to tak... To tak, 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 troszkę tak. Tak. O kurde, dwa chyba. No. No. Chociaż wilki rozwaliłem, to te ścierwojady są chyba silniejsze niż wilki, szczerze. Dobra, chodź tu. Dobra. O, futerka, posprzedaje się. A nie, w sumie, kurde, z tego co pamiętam, to był warte tylko 5 sztuk. Jakbym był spora pracował, to by mi dało tam więcej, ale na pewno nie więcej, tak jak nie więcej niż haracz za ostrzał. Tego jestem pewny. Dobra, no przynajmniej exp leci. Exp, exp. O, proszę. Dobra, palną bestię to akurat fajnie mogę sobie radzić. Czy mogę sobie poradzić? Bo się tak fajnie odbija. O, proszę. No, z nimi to mogę na luzie.
Jak widziałem, jak coś tam inni gracze grali właśnie myszką Gothica, bo ja nie używam myszki swoją drogą. Ja akurat od małego po prostu nauczyłem się grać na klawiaturze i dla mnie po prostu jest tak dziwnie się gra myszką w Gothica 2 bądź 1, że no nie mógłbym. Po prostu. <laughs> I na przykład jak koleś grał myszką, to jakoś tak wymiatał, że on fajnie bugował miecze, brał strzałkę do góry i od razu tak takie szybkie ciosy wyprowadzał. Po prostu nie dawał tym zwierzętom nawet kiedy po prostu odczuć ból z tego uderzenia i zadawał już kolejny, dlatego tym oto sposobem rozwalał większość tym, co prawda ułatwienie, to już jest glitch, moim zdaniem. No bo nie powinno się tak robić, no ale no, <laughs> nieźle ułatwia sprawę. Dobra, wcinajmy sobie tutaj. Ścierwojad. No. Serio? Za ścierwojada 70, za wilka jest 60. Pozdro. No. Dobra. To już chyba nic nie ma po drodze. Czy pewnie tam dalej coś jest, ale... Zaraz zgarniemy tego szczura jeszcze. O, nawet dwa, fuck. Wolałbym jednego pierw. Nara, wyhaczyłem jednego, okej. Dobrze. O, no i super, już mamy level.
Niczego tu nie znajdę.
Ja się cieszę. Tak samo jeszcze te proste, to sobie pozabijam je. No i gitara. Ale te szczury jest niby 30, a chyba są cięższe nawet od wilków, tak mi się zdaje. Dobra. Isgarod? Tak, to on. Pogadajmy z nim.
Hej! Niech Innos będzie z tobą. Co mogę dla ciebie zrobić, wędrowcze?
Mam wiadomość od Watrasa.
Co to za wiadomość?
List, proszę, oto on.
Dobrze, możesz powiedzieć Watrasowi, że odebrałem jego wiadomość. Przyjmij jako zapłatę te magiczne mikstury, na pewno ci się przydadzą.
A, pobłogosławię na wszelki wypadek.
Pobłogosław mnie.
Błogosławię cię w imieniu Innosa. Niechaj ogień naszego Pana zawsze płonie w twym sercu, aby dawać ci siłę do postępowania zgodnie z jego naukami.
No. Ja już go nie będę wypytywał.
Niechaj i
To wezmę tu jakąś kamienną tabliczkę. Swoją drogą, pamiętacie, jak musieliśmy zdobywać błogosławieństwa, żeby uzyskać zgodę Torbena, tego ślusarza, bo tam jest jeden z tych mistrzów, wiecie, że był naczelnika kogoś innego. To właśnie chciało, żebyśmy zdobyli błogosławieństwa Adanosa i Innosa, nie? No to Adanosa, wiadomo, Watrasa zrobiliśmy to. I u Innosa zrobiliśmy tego dragona, ale tam musieliśmy wyłożyć kilka sztuk, żeby nas pobłogosławił. Aczkolwiek gdybyśmy przeszli taki kawał tutaj do tego maga, on by to zrobił za darmo, tak jak teraz tutaj widzieliście to. No i taka ciekawostka, że jakbyśmy nie chcieli mu tam sypnąć hajsem, to zawsze można przyjść tutaj, tylko co prawda trochę zwierzątek jest, ale to są takie początkowe, myślę, że można sobie poradzić, a jak nie, to po prostu je olać, cisnąć do tego maga i ten mag by je rozwalił, więc swoją drogą. Tylko mi zależało akurat na expie. I teraz tak. Zrobimy pierw... Okej, zgłosimy się do Watrasa, zgarniemy tam chyba jakąś nagrodę. Chyba, bo chyba coś tam nam da. I zejdziemy do złodziei, zrobię save'a i nauczę się kradzieży kieszonkowej pierw. Pierw. Tak. I dzięki temu może okradnę tego Konstantina. Jeśli nie da rady, to cofnę się, w sensie, że wczytam. Nauczę się skradania. I okradnę jego skrzynkę, bo ja wiem, że coś tam w tej skrzynce na pewno ma. Na pewno ma coś. <laughs> Tylko nie pamiętam, co tam było, bo też było quest właśnie z tą skrzynią na bank. No i zobaczymy, jak to będzie. Malko. Już nawet nie chcę robić cięć. Chociaż dobre jest to, że jest no fajnie tak zrobiony dźwięk, że jak nic nie mówię, to jest tak podgłoszony soundtrack z gry. No i nawet jeśli nie mówię nic, to słyszycie takie fajne, wiecie, no a muzyka, o co chodzi. Możecie sobie tak popatrzeć, jak to idzie.
Ode mnie tego nie dostał.
I to jest prawda.
Hej, ty! Dostarczyłem twoją wiadomość.
Przyjmij więc moje podziękowanie. Możesz teraz wybrać swoją nagrodę.
O czek. Bryłka rudy. Bryłka rudy. Prawda, bryłki rudy są tutaj piekielnie rzadkie.
Możesz...
Więc jak najbardziej nam się przyda. Już chyba mamy dwie, bo chyba jedną zgarnęliśmy. No. Bryłka ruda tutaj jest. Dobrze, dobrze. Okej, to zanim przejdziemy się do tych złodziei.
To jeszcze zajdziemy do tej skrzynki, bo ja nie wiem czy...
Zabieraj łapy!
Dobra. Bo ja chciałem tylko sprawdzić, czy ta skrzynia czasem nie jest na klucz, że w sensie, że ja nie mogę otworzyć wytrychem, tylko on ma na przykład przy sobie klucz, dopiero kiedy bym go ten... Patrz, on się cały czas blokuje, dziad. O.
Na przyszłość trzymaj łapy przy sobie!
Dobra. Dobrze, że zapisałem. Ale przynajmniej wiem, że jednak mogę otworzyć tę skrzynię. Super. Pogadamy z Brianem. Tylko tak będę musiał się...
Hej!
Kurde, tutaj w tej wodzie tak... Moczyć. Już nie chciałem użyć tego słowa, ale dobra.
Sama tego nie widziała.
<laughs>
Nikomu tego nie powtarzaj. Zawsze to powtarzałam.
Obywatel. Obywatel, obywatel. Garwel. To robotnik. <laughs>
Jeszcze więcej.
Tam jakiś fajny wrak łodzi jest. Plusk. No ale no, skrytkę mają niezłą. Grałem to pierwszy raz, to takie kurczę, że co takiego jest, nie? No i no nice, nice. Będziemy się uczyć kradzieży. To są drzwi, czy mi się zdaje zawsze jakieś? A, to są takie już zrobione w teksturze, dobra. Mnie cały czas ciekawiają te drzwi. Tutaj właśnie Hanaj coś wspominał, że ta przewódczyni raczej ma ten klucz.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
I coś tam mają jakiś ten. Tylko z tego co pamiętam, że było właśnie o tej skrzynce cały czas nie daj mi spokoju, ponieważ ja myślałem, że ta skrzynka zawsze jest gdzieś na boku, ponieważ nie była specjalnie jakoś obstawiana, iż i tak nikt nie byłby w stanie złamać tej kłódki w tej skrzynce, dlatego nie była za żadnymi drzwiami, na przykład w takim miejscu powinna być. Ja to robiłem od razu, kiedy znalazłem. Znaczy kiedy znalazłem, kiedy naumiałem się tej zdolności otwierania zamków. Dobra. No, Kassia.
Hej! Może...
Pewnie.
Zręczniejszy. Dobra, kradzież kieszonkowa.
Chcę się nauczyć.
Możemy zacząć jak...
Pokaż mi, jak oprócz...
Jeżeli chcesz opróżnić czyjeś kieszenie, musisz odciąć. Podczas rozmowy postaraj się ocenić, z kim masz do czynienia. Zwróć uwagę na wypchane kieszenie albo biżuterię. Ale przede wszystkim oceń, jak czujny jest klient. Pamiętaj, że okradanie pijanego robotnika to nie to samo, co skubanie czujnego kupca. Jak będziesz niezgrabny, to klient się skapuje. Tak więc musisz być opanowany. Pewnie.
Dobra. Kradzież krzyżowa uczony, okej. Ty, Jasper, uczysz skradania, z tego co się orientuję.
Ej, ty!
Chcesz się nauczyć, jak się bez...
No dobra. Ale też 10 sztuk złota bierzesz chyba. No i oby to wystarczyło, żeby okraść Konstantino. Aczkolwiek, czekaj, on jest stary. No bo on jest w sumie jeden z mistrzów, to tak to też nie jest jakiś taki byle kto. Z jednej strony. A właśnie to, że jest stary i może nawet zajęty tym swoimi, bo to będzie tak myślami gdzieś, to moim zdaniem jest szansa go okraść. Że jednak pomysł jest dobry. Nie jest z góry skazany na przegraną. Gdzie? Się zbugował. Ej. Uff, myślałem, że już coś. Niespecjalnie chciał mi się tutaj uwolnić od tego, ale dobra, mniejsza. Ryby! No i no. No jednak nie chciałbym z nim walczyć.
Trzeba uważać na to, co się mówi. W zupełności się z tobą.
A jak najwyżej mi się go nie uda
To przecież...
okraść, to jeszcze przed tym, zanim się może nauczy skradać, to po prostu kupię jakiś zwój uśpienia, żeby go uśpić. I wtedy zobaczymy tę skrzynkę, <laughs> skrzyneczkę. Tak, skrzyneczkę. Dobra. Tu się uczyliśmy, to zapiszemy tutaj. Konstantina. Czemu nie mam tej opcji?
Zechcesz może na...
O.
Jeśli masz jak...
Doświadczenia? O proszę.
Pokaż mi...
No ale czemu nie mam tej opcji, że mogę go okraść?
Potrzeb...
Co?
Tak.
To ledwie dra...
No kurde. Ja się specjalnie nauczyłem kradzieży kieszonkowej.
Tak oto powstało.
A on nawet nie mam tej opcji przy nim.
Hej.
A przy innych mogę?
A z morza wyłonił się ląd.
Nie. No to kogo ja mogę okraść?
Na lądzie powstało wszystko, co żywe.
No po co mi ta kradzież kieszonkowa, jak ja nikogo nie mogę okraść?
Rośliny i zwierzęta.
Czy tylko kupców?
Wilki.
Ja pierdzielę, ty. Dobra, idziemy jeszcze na rynek. Bo się wkurzyłem teraz. No bez kitu, no. A. Ja tu się specjalnie kradzieży uczę kieszonkowej, jak ja nawet nie mam żadnej opcji, że mogę kogoś okraść, no to pozdro.
Doprawdy?
No pa, ten oczywiście też nie.
A będzie jeszcze gorzej.
Zuris.
Hej, ty!
To są kupcy, no to przy kupcach jak już nie mam, no to ja już nie wiem.
Pokaż mi.
Dobra, jest tu gdzieś sen.
Doprawdy? To interesujące.
Mój mąż uważa.
Jest. Stuwa. Dobra.
Teraz każdy już o tym wie.
Niech będzie.
Nikomu tego nie powtarzaj.
No ale...
Gdybym sama tego nie
O, punkty trafień. Dobre.
Ktoś musi pracować.
To jest dobre. Krytyki by szły.
Zawsze to powtarzałam.
Szybciej.
Ktoś musi pracować.
No po prostu... Chyba... Po co są ci złodzieje? Po co są ci złodzieje, skoro nie mogę nikogo okraść? No to czego oni mnie uczą? Idź z tą kradzieżą kieszonkową. Może jakiś bug to jest... Dobra. Ale no przecież jestem strażnikiem przecież.
By mogła zniszczyć.
Sorry. Czemu ty?
Odłóż broń! Spryciarz!
Podpatrzył czyn Beliara i przemierzył.
Czemu to stoisz cały czas z bronią? Dobra, mniejsza.
Odłóż broń! Spryciarz!
No i gitara. Śpi. A, czyli jednak pierścionek mamy tutaj. To chyba ten pierścień. Tak mi się zdaje. Dobra.
Co się dzieje?
Nie, nic.
To chyba ten pierścień, tylko straciłem 4 wytrychy, no to... Tak, mógłbym cofnąć. Ale nie chcę, po pierwsze... Znaczy, ponieważ straciłem te punkty umiejętności, a jak już nie mogę nikogo okraść, no to ma sorry, ale nie. O dobra.
Powtarzałam.
Mogę.
Czekaj tylko, ty parszywy złodzieju.
Jednak mogę. Tylko niespecjalnie mi teraz się udało. A jak ciuli tak, to ja już wolę skradanie, nie? Ja się jednak wolę skraść. Jak ty mnie nazwałeś?
Wreszcie.
Wal!
Strażnika miejskiego będziesz lał?
Trzymaj.
No chodź tu.
Nie przestawaj!
O, stuwa. Nice.
Niczego tu nie znajdę.
Dobra, zobaczę, jeśli chodzi o ten pierścień, to wczytam grę, zanim się nauczyłem kradzieży kieszonkowej. Nauczę się skradania i po prostu podejdę w nocy. No i tego zgarnę ten pierścień Konstantina. Ale to już zrobię poza nagraniem, bo tylko teraz sprawdzimy, czy ten quest zadziałał, nie? Albo najwyżej w kolejny odcinek rozpoczniemy, kiedy już umiem się skradać. Jest noc i zajdziemy do tego Konstantina. O, i tak będzie najlepiej. Może będzie za długo, żeby już nie chodzić w tej weftę, bo... A też nie chcę robić specjalnie jakoś cięć. No nie, po prostu nie chcę. <laughs> Tylko mam nadzieję, że o ten pierścień chodzi.
Hej!
Tak, czyli ten pierścień jednak był w skrzyni.
Mam pierścień Konstantina.
Gratulacje! Przeszedłeś inicjację. Teraz jesteś jednym z nas. Weź ten klucz.
No.
Otwiera drzwi do Co więcej, musisz wiedzieć, że mamy tajną...
Dobra, to już tego.
Właśnie.
To już później. Więc słuchajcie, ja to ogólnie wczytuję save'a zanim się nauczyłem kradzieży kieszonkowej, bo do tego trzeba być zręcznym, a ja w zręczność akurat nie będę ładował. To po prostu teraz tutaj nauczę się skradania i następny odcinek rozpoczniemy, kiedy zakradniemy się do Konstantina.
Hej, ty!
Potem pierścień, tutaj przyjdziemy, oddamy i będzie zajebiście. Albo po prostu nawet się spotkamy tutaj, kiedy już będę miał ten pierścień, jak to zrobiłem, no. Najwyżej tak.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Chcesz się nauczyć, jak się
Dobra, masz te stówy.
Dobra, oto złoto.
Daj mi znać.
Już.
Naucz mnie sztuki skradania się.
Umiejętność skradania się jest niezwykle ważna dla każdego złodzieja. Przede wszystkim do poruszania się po cudzych domach. Nie tup tak! Większość ludzi ma bardzo czujny sen. Jeśli będziesz się skradał, nikt cię nie usłyszy. Wtedy będziesz mógł pracować bez przeszkód.
No zajebiście. I zobaczcie, jak on się skrada. O. Tak się właśnie skradam. Zajebiście. Ale tak więc słuchajcie. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Tutaj <laughs> grał dla was sztabik. Ty, 5 punktów! Wow, to skradanie się tylko 5 punktów zabierało? Myślałem, że 10. Tak jak reszta. A no proszę, ciekawie, ciekawie. No dobra, gra dla was tutaj sztabik w Gothica 2. No, widzimy się raczej niebawem, w końcu teraz weekendzik się zbliża. No w sumie chyba już jak wy to oglądacie, to już się chyba nawet ten weekend kończy, aczkolwiek nie wiem. Czego wam tam nie życzę, żeby jednak weekend trwał. Jednak życzę wam, żeby ten weekend trwał jak najdłużej, niż krócej. Ale dobra, no to tak więc trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem, no i cześć.